W wielu obszarach uprawnych jest całkowicie pozbawiona minerałów, co jest wynikiem nadmiernego jej wykorzystania i słabej gospodarki. Stąd jedzenie ma braki. Jeśli chodzi o jego wartość odżywczą, na przykład mineralny, niewystarczający do zapewnienia wnętrzu waszego organizmu sił do właściwego funkcjonowania. Jak każdy dobry wegetarianin wie, niedobór minerałów rozpoznano już dawno jako główną przyczynę słabego zdrowia zwierząt hodowlanych. Dodatkowo współczesny świat nie darzy Ziemi odpowiednią miłością. Ludzkość zapomniała o ważności komunikacji z przyrodą poprzez świadome zainteresowanie się nią. Kiedy rolnicy znów będą mieć realną świadomość ziemi, jakość waszego pożywienia znacznie wzrośnie. Chociaż słońce dostarcza ogromnej energii, ilości energii witalizującej jedzenie, dla szerzej pojętego dobra ludzkości ważne jest, aby ze wszystkimi źródłami pokarmu obchodzić się w sposób bardziej świadomy. Ziemia odpowiada na intencje, nastawienie oraz samopoczucie tych, którzy ją uprawiają. Jedzenie uprawiane z miłością oraz dbałością o harmonię z siłami przyrody będzie zawsze superenergetyzowane kosmicznymi siłami witalności. A zatem, Ziemianie, kiedyś wasi przodkowie żyli w wielkiej harmonii ze słońcem na swej planecie. Sprzeciwiając się poglądom przeszłości, współczesna nauka zmanipulowała umysły społeczeństwa w przekonaniu, że słońce i przyroda stanowią zagrożenie. Badania wskazują, że wiele chorych na i cierpiących na depresję właśnie za mało przebywa na słońcu. Wasze badania już ujawniły także, że kiedy w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku po raz pierwszy wprowadzono filtry przeciwsłoneczne, tempo zachorowań na raka zaczęło wzrastać. Pamiętajcie, słońce jest dobre dla wszystkiego, co żyje. W obecnych czasach podwyższonej świadomości intensywność i częstotliwość energii słońca będzie rosnąć. Zgodnie ze swoim projektem, waszym ciałom służy światło słoneczne. Promienie słońca są dla ludzi bardzo korzystne, ponieważ de facto w odpowiedzi na światło słońca ciało produkuje witaminę D, co także pobudza komórki i wzmacnia organizm.
Zdrowie jelit ma największą wagę dla podtrzymania łatwości funkcjonowania organizmu. Regularne ćwiczenia i właściwa dieta to gwarancja zdrowia. Musicie być w stanie efektywnie eliminować produkty przemiany materii z waszego organizmu. W przeciwnym razie tworzące się nawet całymi latami toksyczne złogi kału osadzą ścianki jelit twardym nalotem. A kiedy niepożądany materiał odpadowy gromadzi się w jelitach, następują wszelkiego rodzaju dolegliwości fizyczne. Jelita muszą być w stanie wchłaniać składniki odżywcze zawarte w pokarmie przygotowanym przez żołądek do dalszego trawienia. Przed kolejną kąpielą zatrzymaj się, obejrzyj swój brzuch i zwróć uwagę, czy jest wzdęty. Oczyszczanie okrężnicy dwa razy do roku, najlepiej wiosną i jesienią, zdziała cuda, przywracając ci zdrowie i witalność. A niewłaściwa dieta w postaci zbyt przegotowanych posiłków lub zbyt przetworzonej żywności oraz niedobór wody i siedzący tryb życia może powodować łatwe, łatwe gromadzenie się trawionego pokarmu w okrężnicy. Niewłaściwe jest łączenie elementów posiłku powodujące ich fermentację i rozkład w jelitach, a więc zatruwa organizm. Czerwone mięso jest ciężko strawne. Pozostaje w układzie pokarmowym dłużej, ponieważ organizm musi się bardziej napracować.
The preceding program.